Ma taki fajny, kolorowy telefon.
Dalej. Odpalaj. Odpalisz czy nie? Dobra. Moon Blue. Nie zasnę. Zasnąłem. Ty masz kółka, ale nie otwarte. Mucha. Worek. Jego mina. <laughs> Płaczę całą noc. Happy birthday. No każdy spał, człowieku. To była noc. Okej. Czemu on ma tylko dwa zęby, a wczoraj miał tylko jeden?
Nie wiem.
To tak nie powinno być. Skąd ta rękawica się wzięła?
Nie wiem.
Też tak zrobię.
Patrzmy.
Matko, nie kichaj! Oj. Thank you! O, to będzie teraz najlepszy odcinek z tego.
No.
Czy macie posprzątane szafki? <gasps>
Nie, nie. No niektórzy tak, no niektórzy nie.
Personal box. Zaraz sprawdzamy. Patrzcie, jak musicie mieć czyste. Proszę. Proszę. Wow! No patrzcie. Pomarańczowy. O. Pomarańczowy! Sorry.
Niebieski?
Niebieski. Ula. Dobrze, niebieski. <laughs> Ulu. Uuu. U.
Teraz niebieski.
Czarny.
Znaczy czarny, no. Pajączka chcecie? Piu. Personal box.
Jasiu, koniec. Koniec.
Już chciałem pokazać twarz, nara.
Już był koniec.
Naraska.